Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w Kuchennych Pomocnikach. W dniu dzisiejszym chciałabym Wam zaprezentować, jak można zrobić masło przy pomocy właśnie tego oto sprzętu Monsieur Cuisine Connect lidlomix. Bardzo fajny pomocnik kuchenny. Widzicie tutaj, jak on wygląda i za chwilkę pokażę Wam, jak zrobić masło. Mamy tutaj właśnie kusinę, tam otwieramy klapę, wkładamy tak zwany motylek do środka. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda po włożeniu. Następnie potrzebujemy 3 śmietany. Ja te śmietany kupuję w Biedronce. Zatem takie 3 oto śmietany. Zobaczycie w efekcie finalnym, ile to daje nam masła. Otwieramy każdą właśnie z nich i najlepiej szpatułką tutaj silikonową, a wkładamy do maszyny właśnie śmietanę. Czyli już jedna poszła, tu już drugą otwieram i wkładam. No i też trzecia była, no i zamykamy. Jak jest z motylkiem, moi drodzy, to nastawiamy tu 4 minuty 10 sekund, 4 obroty. Gdy mamy motylka, nie jest to wskazane, polecane, aby dawać większe obroty. I tak jakby to jest pierwsza tura, 4 minuty 10 sekund. Ściągam wszystko to, co jest na ściankach, żeby tutaj dać na dół, choć tym razem i tak nie było źle, bo czasem jest to całe uciapkane. Zamykamy maszynę i ponownie nastawiamy na 4 minuty 10 sekund. Ja sobie tak to utarłam i mnie się to sprawdza, czyli ponownie jest tutaj nastawione 4 minuty 10 sekund i tu powinny być 4 obroty i już tutaj widzicie, pokrywka jest cała też biała, to też dla mnie to też jest taki sygnał i charakterystyczny dźwięk maszyny, że masło jest prawie, prawie gotowe i za chwilkę też to, moi drodzy, zobaczycie. I masło ze śmietany, którą robicie, najlepiej jest od 30 wzwyż. W Biedronce również jest taka fioletowa, przeznaczona specjalnie do masła. U mnie w Biedronce takiego masła nie umiałam dostać, a zatem poradziłam sobie z tym. Im gęstsza śmietana, tym myślę łatwiej jest uzyskać masło. Póki co śmietana była w temperaturze pokojowej. I teraz otwieramy.
Nie wiem, czy Wy to tak, widzicie, ile tego mi poszło właśnie pod pokrywę. Ściągam to wszystko z pokrywy, również z miarki także. O, tutaj właśnie to widzicie. Następnie, gdy to wyciągnę, tą maszynę, będzie to widoczne za chwilkę. I tutaj mi w tym momencie brakuje rączki w tej maszynie. No ale nie mamy, trzeba sobie radzić. Za chwilkę zmienimy kadr, będziecie przenoszeni ze mną tak naprawdę do kuchni. Jeszcze małe zerknięcie, jak to wygląda w środku. I tutaj jest garnek, sitko i na to sitko wykładam właśnie całą tą w pojemniku zawartość. I ta śmietanka taka, czy też maślanka, która zostanie, możecie później też wykorzystać. Także nie marnujemy tutaj produktu. Wyciągamy, za chwilkę będziemy przelewać to zimną wodą, tylko wyciągnę garnek, tak żeby tą maślankę nie zalać. I teraz właśnie zimną wodą to przepłukujemy, będziemy tworzyć i układać i formować właśnie masło. Powiem Wam tak, że ono tak naprawdę na drugi dzień, bo ja nie wkładam go do lodówki, i ono na drugi dzień jest jakby takie bardziej zbite, bo ono jest też bardzo puszyste. Tym razem nie dodałam soli, ale też dodaję sobie odrobinę soli. Gdy Wy lubicie takie solone masło, to jak najbardziej myślę przypadnie Wam do gustu. No i tutaj już się mi formuje. Wyciągam z sitka właśnie i formuję jeszcze wilgotnymi rękoma. Staram się dociskać, wyciskać, tak żeby jak najwięcej tego płynu się pozbyć z masła. W pierwszych chwilach, 2-3 godzinach będziecie widzieli też takie białe kropelki na maśle. Zostawić najlepiej to w otwartym pojemniku, żeby też to wyparowało. I tutaj już macie podgląd, jak wygląda masło. Zatem nie jest to trudne. Ten sprzęt ułatwia nam pracę i ja jestem bardzo zadowolona i też to masło jest naprawdę, naprawdę smaczne. I tutaj macie kilka zdjęć odnośnie właśnie tego, jak to wygląda. Dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że tego rodzaju filmiki się Wam podobają. Dziękuję. Pa, pa!